No i witajcie moi widzowie. Druga część filmu Skarby od Bogumiła. Znalazłem chwilę, żeby dograć odcinek, więc co my tutaj dalej mamy? Może pojedziemy dalej trochę bardziej współczesne monety. Co tutaj mamy? Tutaj mamy jakąś... To światełko jest, dobra, pomajsterkujemy. Tutaj jakieś centy Ameryka, rok 60, 1964. Nie sprawdzałem, ale pamiętam, że do 64 roku amerykańskie monety były bite w lepszej próbie srebra. Bodajże po 64 ta próba srebra spadła do trochę niższej. Natomiast tutaj zastanawia mnie ten kolor na tej monecie jakiś, nie wiem, zobaczcie. Jakaś taka przebitka czegoś, nie wiem, co to jest. Prawdę mówiąc, pierwszy raz coś takiego widzę. Co tutaj jest? 1963. Więc trzeba by to sprawdzić w katalogu, czy tam w internecie. Ale mówię, w amerykańskich tak mi się tutaj kojarzy, że do 64 roku to były sreberka. Natomiast one, nie wiem czemu takie dziwne tutaj mają takie przebicia, przebarwienia. Powiem szczerze, że nie wiem. No ale to trzeba będzie pewnie jeszcze tam rozkminić troszeczkę. Te są bardzo fajne, te są bardzo fajne, zobaczcie. Pierwsze moje szylingi. George VI. Tu szyling 1948. Nie miałem jeszcze szylingów nigdy, powiem wam. Moje pierwsze szylingi od Bogumiła są. Dał mi tutaj ich 5 sztuk. Monety te są wykonane z miedzią niklu, czyli 1947, 50, 51, 49 i 48 rok. No, za jednym zamachem prawie cała kolekcja elegancka. No, fajne, fajne, powiem wam, bardzo fajne. Fajne, duże monetki.
Dobrze, i teraz tak, co my tutaj dalej mamy? Aha, może tutaj Polska, PRL-ek, nasz PRL-ek 50 groszy, rocznik 76. Gdzieś tutaj, jak widzieliście, miałem PRL-ek, no ale tutaj kolejnej 50 groszówki już nie mam gdzie skitrać, więc po prostu gdzieś to tam później coś wymyślę. Kolejna 50-groszówka, PRL-ek nasz. Zobaczę tu pod światło, który tu jakiś 71, o ile dobrze widzę. Dobra, kolejna. Następne. Polska, PRL, 10 groszy. Rok 1972. No tych monet to tu nie muszę nikomu zbytnio objaśniać, raczej większość zna i pamięta. Jeden grosz, jeden grosz, rok 49 to powinien być, tak? Bo one były w 49, bite, tak, 49. Tych grosiaków to ja już mam i tutaj, i jeszcze gdzieś tam indziej, bo one mi się też nie mieszczą. Ale powiem wam, że nie wiem czemu, ale lubię te grosiaki jakoś tak w ogóle ostatnio te drobne monety jakoś, niby duża moneta okazała, fajnie wygląda, ale jakoś ostatnio te takie te małe jakoś mi się z powrotem podobają. No i tutaj taką już gdzieś też mam, teraz akurat wam pewnie nie pokażę. 10 zł Kościuszko, to był jakiś tam 59 rok, czyli też PRL. Dobrze. 2 złote jagody, tak, o, to też fajne, fajny rok 1960. No i kochani, jagódki, jagódki, o, dobrze, zobaczcie. Jagódki idą do jagódek, tu są jagódki, więc kolejna jagódka trafia do tutaj albumu. Ok, fajasko. No dobra, ile film ma? Już 5 minut gadam, a jeszcze nie pojechałem wszystkiego. Powiem wam bardzo, bardzo dużo. Dobra, chyba też znowu będzie <laughs> kolejny odcinek. 5 groszy, też jakiś tu jest perelek 40, 49. No i powiem wam, że zastanawiam się, z czego to było bite, bo oprócz aluminium pamiętam, że były też takie bite z mosiądzu piątki. Powiem wam, że nakłady ich były bardzo duże, ale tylko raz w życiu mi się taka trafiła kiedyś, taka piątka z mosiądzu, więc pewnie wszystkie poszły do przetopienia. No i kolejna piąteczka, też 49. PRL-ek, super, super. No i teraz co mi tam tu zostało z Polski? 20 groszy, czyli druga RP, czyli jakiś 23 rok, tak, 1923. Fajna, czytelna moneta. Dobra, ale nie rozgaduję się, bo czas leci, a monet jeszcze bardzo dużo. Tutaj kolejne 2 grosze, też druga RP, czyli 1927. Fajna patynka na niej. Spójrzcie, taki zielony, zielony, zielony taki nalocik. No co prawda nie każdemu się to może podobać, ale dobra, dobra, jedziemy, jedziemy. Kolejne 2 grosze, czyli też druga RP. No i tutaj, no i tu dobrze roku nie widzę, ale też nie będziemy się tu spinać. Jedziemy dalej. 1 grosz. O, tutaj też druga RP, fajna, czytelna jednogroszóweczka. Rok 1937 bodajże. Bodajże, dobra, nie będziemy tutaj kopii kruszyć. Jedziemy, jedziemy. Kolejny 1 grosz. Rewelacja, rewelacja. Po prostu cała kolekcja przyjechała do mnie. Będzie tu coś tak widać od ręki. 1925. Zobaczcie, zobaczcie. Fajowskie, te malutkie monety są po prostu... No dobra, nie chcę mówić. Zajefajne. O, zajefajne. To będzie takie delikatne i określenie. Dobra. I kolejny 1 grosz. Druga RP. Rok, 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 rok. Rok, dobra. Nie będę się tutaj w błąd wprowadzał. 8 minut, kurczę, a zostało jeszcze monet. Dobra, słuchajcie. Zrobimy pauzę, nie będziemy robili takich długich filmów. Zrobimy <laughs> jeszcze jedną część, więc w kolejnej części będzie tutaj praktycznie pozostanie tylko Rosja. No i tutaj bonus taki specjalny od Bogumiła, guziczki. No to dobra, Bogumił, jeszcze raz wielkie dzięki i widzimy się w trzeciej części. W trzeciej części do na razie.